W dniu dzisiejszym, to jest trzeciego marca po godzinie czwartej nad ranem, otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze w Bielawie przy ulicy pierwszego maja cztery. Po dojeździe pierwszych zastępów potwierdziliśmy zgłoszenie. Paliła się drewniana klatka schodowa. Po rozpoznaniu stwierdzono, że z budynku przed naszym przyjazdem ewakuowała się rodzina, dokładnie matka z dwójką dzieci. I z tego co wiem, to uciekli przez okno swego mieszkania. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Przeszukaliśmy budynek. W czasie naszej interwencji nikt nie przebywał więcej w budynku. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Podaliśmy dwa prądy wody w natarciu na palącą się klatkę schodową. Tak jak mówiłem wcześniej, przeszukaliśmy cały budynek. Osób poszkodowanych nie było. Na klatce schodowej stwierdziliśmy pożar pony bądź opon. No i to było przyczyną, że pożar się rozprzestrzenił na drewnianą klatkę schodową. W sprawie ewentualnego podpalenia czynności wyjaśniające prowadzi policja, która jest na miejscu zdarzenia. Na miejscu pracują trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastępy O S P Bielawa i Piskorzów.